Ej, yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Darksiders trzy i pokonaliśmy... Dobra, okej, działa, bo przed chwilą mi W A S D nie działało. I pokonaliśmy sobie pierwszego przeciwnika, mamy dziewięćdziesiąt mar, co znaczy, że chyba punkty porozdawaliśmy, nie? Tak, porozdawaliśmy. Tutaj zostało mi doradzone, żeby cisnąć na razie w siłę i, i troszeczkę w zdrowie. Dokładnie najlepiej w ilości dwa do jednego. Zobaczymy, czy ktoś mi robi w bambuko, czy faktycznie tak powinienem robić. I... U, tam jest fioletowe coś. I to pewnie powinienem innymi brońmi rozwalać. Ale dokładnie tak mi zostało przekazane, że, że do tego będą inne bronie. Nie wiem, czy idę w dobrą stronę tak w ogóle. Eee, chyba nie. Chyba idę w złą stronę. Dowiedziałem się, że V się biega. Z innych gierek porównywał też Cities Skylines na kiedyś. O Jezu, ale to jest strasznie, wiesz... To jest gierka, w którą się bardzo przyjemnie mi będzie grało, ale czy wam się będzie ją przyjemnie oglądało? To jest, wiesz, gierka tego typu, że, że ja mogę w niej stracić...
Vulgrim i jego demoniczny jęzor żyją, by wprowadzić zamęt i żywić się strzępami świata, do którego zniszczenia przyłożyli rękę. Rzeczywiście. Choć mimo swej żądzy dusz, Vulgrim może się przydać podczas tej wyprawy.
Mm, <clears throat> I Vulgrim to był ten kupiec, który, z którym właśnie gadaliśmy. I tak poza tym to... No nie doskoczyłem. Może gdzieś tam coś było, co ja przegapiłem, e, że do czegoś powinienem doskoczyć i stamtąd się odbić i tam wskoczyć. Ale dobra, nieważne. E, w każdym razie... Ej, no furia, bez przesady. Tak troszkę z wyczuciem. No nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie, tam nie. Tu też na pewno nie. Czy ja tam powinienem gdzieś skoczyć? Teoretycznie drogę mi gdzieś w tamtą stronę wskazuje gra. No ale nie. Chyba nie o to biega. Chyba nie o to biega, bo się tam dostać nie mogę. Tam prosto musisz biczem się przerzucić. Tam było miejsce na bicz? Wait a sec. Gdzie tam było? Dobra, sto piętnaście tysięcy razy. Wiecie co? Zaczniemy od